Cztery, trzy, dwa, jeden, jeden.
Lewy cztery śmiało.
Wirtualne rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski dwa tysiące piętnaście. E, witamy Państwa w tym sezonie. Rajd Świdnicki jest pierwszą eliminacją. Oczywiście zawitamy do rajdowej Świdnicy na klasyczne odcinki, a w tym sezonie dziewięć rund i tylko jedna szutrowa. I za chwilę zobaczymy na ekranach najmocniejszą klasę. A przed nami Citroen W R C i Kuba Cebulski. Równa jazda przez cały rajd i trzecie miejsce. A to, e, Kalusza Paweł, oczywiście to nikt inny jak Pekac. Jedzie dość szybko, ale na ostatnim A S-ie nie wytrzymuje ciśnienia, popełnia błędy, będzie drugi. A rajd wygrywa oczywiście Tomek Natanek z przyczepnością mechaniczną, którą wykorzystuje do cna. Co ciekawe, nie wygrał ani jednego odcinka specjalnego. A to klasyfikacja. Klasa R C dwa. Piotr Krusz, Ford Fiesta w swoim domowym rajdzie zajmuje trzecie miejsce. Podziękowania z mety rajdu od Piotrka dla menadżera jego teamu za dużą dawkę motywacji. Na drugim miejscu dojeżdża Kamil Żurawlew w Peugeocie dwieście osiem R pięć. Trzeba przyznać, że malowanie Rocky Rally Team wygląda fantastycznie. No i Mariusz Chraścina. Rajd pojechałem czysto i e, bezbłędnie, lecz czasem za dużo odpuszczałem. Tak podsumował swój występ Mariusz. Wygrywa klasę i dowozi cenne punkty dla siebie i dla Playmaxu. No i już jesteśmy na kamionkach w klasie produkcyjnej. Na miejscu trzecim dowozi ten samochód Ryszard Czachowicz, korzystając z, samym, z samego pecha Daniela Frajdy, który to do odcinka numer pięć notował wyśmienite czasy. A to już e, oczywiście nie kto inny jak Piotr Juszczyk e, w swoim Subaru.
Cały rajd, świetna jazda, równe tempo. Na największe uznanie zasługuje jednak weteran Łukasz Kazubek. Od startu do mety nie pozwolił odebrać sobie prowadzenia stabilnym tempem. Melduje się na mecie w Świdnicy z pierwszym miejscem wśród samochodów produkcyjnych. A nie zaraz wjadą samochody R C trzy, czyli te ośki, które wiele osób czeka. Bardzo zacięta rywalizacja w tej klasie. A przed nami Andrzej Piekarski. Fatalny błąd tutaj, ale wyjedzie. Mimo tego będzie trzeci. Rywalizacja w tej klasie pełna była pechowych zwrotów akcji i przetasowań. Marcin Błoński ostatecznie drugi w rajdzie, jeszcze cztery odcinki przed jego końcem, miał ponad czterdzieści sekund straty do lidera. Przed ostatnim odcinkiem to on był pierwszy w klasie, a walka toczyła się do ostatnich metrów. Jednak rzutem na taśmę na ostatnim odcinku to Aleks Bogusławski wyprzedza rywala. Końcowo o pół sekundy w całej rajdzie. Niesamowita akcja. A przed nami klasa R C cztery. Kamil Karpiel, który zaprezentował solidne tempo i wygrał dwa odcinki. Na drugim stopniu podium wiedzie Peugeot dwieście osiem Arkadiusza Nierody, który do samego końca walczył o zwycięstwo, notując czasy w ścisłej czołówce. No a to dawny mistrz Polski, niektórzy go pamiętają z Pucharu Peugeota. Zawodnik Triton Rally Team wygrał pięć odcinków specjalnych i w pełni kontrolował sytuację. Wygrał ośkę. A to oczywiście yy, słynny odcinek w Kamionkach i Makao. Yy, nie kto inny, nie inny samochód jak Porsche i musi być tylny napęd. Marcin wygrywa Power Stage i drugie miejsce w klasie, ciesząc się, cytuję, z dojechanego w całości rajdu. Klasą samą w sobie był Patryk Grodzki, również w Porsche, który wygrywa sześć z dziewięciu odcinków specjalnych i efektownie wjeżdża na metę. O tym, jak niełatwo jest Porsche, przekonał się Paweł Rudziński, który w tak oryginalny sposób podróżował po siódmym odcinku jeszcze onboard. Niebezpieczna sytuacja. Na szczęście załodze nic się nie stało.
I wyniki Grodzki, Makałowski i Sawicki. A przed nami wyczekiwana przez kibiców klasa historyczna i słynny klasyk. A przed nami, jakim jest oczywiście e, odcinek w Walimiu. A przed nami Piotr Czupich w Maździe trzy dwa trzy. Równa jazda. Na ósmym i zwycięstwo na ósmym esie pozwoliły świętowania podium. A przed nami Adam Haupt w legendarnym Volkswagenie Golfie. Któż nie pamięta w tym aucie, w żółtym aucie Kamela Adria, Andrzeja Kopera. Bezbłędna jazda okazała się wystarczająca, aby zostać wiceliderem. A Paweł Świech w stylu nieodżałowanego Mariana Bublewicza odnosi zwycięstwo, który wygrywa siedem odcinków. Błędy kosztowały go jednak parę minuty i przewaga na mecie wynosi zaledwie, jak Państwo widzą, piętnaście sekund. I klasyfikacja generalna rajdu i zespołowa. Kilas i Playmax bardzo ciasno, trzeci Rocky Rally Team z nieznaczną już stratą. A ty wpisz rajdy kropka p l na Facebooku i nas polub, bo wirtualne rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski gwarantują emocje realistyczne.